Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, dzień dobry kochanemu Państwu. Nowe siły, nowa kroplówka, nowe ja. Znaczy stary ja, a nowe siły. Proszę Państwa, parę razy ostatnio graliśmy coś, to znaczy odnosiliśmy się do czegoś, co mnie zaskakuje, być może Państwa też. I nie tylko w sferze politycznej, bo tam jest raczej konstans, ale w sferze obyczajowej. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy się przenieśli do Ameryki Łacińskiej. Ameryka. Widziałem West Side Story ostatnio, fajowskie. No ale nie o tym rzecz. Chodzi o pewną zmianę obyczajów. W Japonii to się robiło z lalkami plastikowymi. Oni tam takie mają. A ci są bardziej eko. Zapraszam Państwa serdecznie. Salsa. Myślałem, że nic bardziej mnie nie zaskoczy niż czarnoskóry D'Artagnan, ale znienacka przecieram oczy i zmieniam na dzisiaj plan. Zapraszam więc Państwa do Ameryki, czyli tysięcy kilka mil. Tam Latynosi mają swe triki, tam nowy w uczuciach styl. Pan Kolumbijczyk ma już trójkę dzieci, z partnerką pozbawioną wad. Wybranką jest, co warto polecić, gałganek zrobiony ze szmat. Zaś pewna Brazylijka uszyła mężusia, teraz dzieciątko z nim razem ma. Chłopiec podobny jest do tatusia, od roku sielanka trwa. I każdy żyje w cudownej rodzinie, chociaż niektórym to nie w smak, bowiem uczucie niejedno ma imię, gałganek lub jakoś tak. U nas też mamy od morza po Tatry gałganków takich, że aż hej, co wymagają pomocy psychiatry, wystarczy popatrzeć na Sejm. Tak jest, tak jest. Jesteśmy jeszcze na wizji 19 lutego, dzisiaj niedziela i imieniny obchodzą Konrada, Marceli oraz Alwar, Arnold Barbacy, Beat, Biecława, Bonifacy, Czcisław, Gawin, Henryk, Jerzy, Józef, Julian, Konrad, Leoncjusz, Łucja, Mansfred, Publiusz, Tuliusz i Walery. Wszystkiego najlepszego kochanemu Państwu. Dzisiaj jest Dzień Nauki Polskiej, poza tym więc właśnie naukowo chciałem Państwu jeszcze cytat dnia zaprezentować. Przypomniałem sobie, dzisiaj mojego ojca zacytuję, który mawiał tak. Już Bolesław Wstydliwy mówił, że mężczyzna nie powinien być dupą.
Mój ojciec. I gra słowna na dzisiaj, mianowicie będzie to gra półsłówek. No to proste jakieś Państwu dam dzisiaj. Instytucja w prospektach. Do widzenia.